Hej kochani, to my co na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z drugą częścią Obsesji dwa tysiące dziewiętnastego roku. I w tych obsesjach według mojej seksownej, podartej listy będą gry, muzyka i rzeczy, tak naprawdę.
I rzeczy.
I więc chyba sobie polecimy od muzyki. Mam wrażenie, że mam jej strasznie mało, więc sobie teraz tak przypomniałam, że była jeszcze jedna rzecz muzyczna, która mnie bardzo zaintrygowała.
Mianowicie?
Camila Cabello.
O, to możemy od tego zacząć.
Yy, nie wszystkie, oczywiście piosenki.
A czy ty przesłuchałaś nowy album jej?
Jeszcze nie, ale bardzo fangirluję single.
Mhm.
Totalnie. Jakby Camila w, w wielu tych singlach, właśnie tych głównych, takich promowanych wszędzie i szeroko i bardzo, bardzo trafia w mój gust. Poza Liar, Shameless to jest kosmos kosmosów.
Mhm.
Czego szukasz?
Szukam twojego telefonu na chwilkę, bo chciałam coś sprawdzić.
Tutaj, proszę.
W międzyczasie ty opowiadaj, a ja coś sprawdzę.
Yy, więc kompletnie jestem tym zachwycona. Ty mówisz, że album ci się nie do końca podoba, więc...
Kurde, ja go nie słuchałam!
Aha, nie słuchałaś go jeszcze, okej.
Nie, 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 to ktoś inny ci musiał powiedzieć.
Ja się... Je... Właśnie ktoś mi mówi, że ten album nie do końca jest taki super, więc ja się na razie przed tym wzbraniam, bo za bardzo lubię te wszystkie single, żeby się, wiecie, teraz na przykład wpaść w ten etap, kiedy mi się ten album nie spodoba i będę troszkę zdenerwowana w związku z tym. Co ty szukasz?
Okej. Nie, ja już to znalazłam.
Okej. No więc ode mnie będzie Camila Cabello i zaraz przejdziemy do reszty rzeczy, ale myślę, że ty chcesz się teraz wciąć, skoro coś znalazłaś.
E, tak, ale najpierw w pierwszej chwili, jeżeli ty wymieniałaś kobietę, to ja też wymienię kobietę, nowy album Lany Del Rey.
Dobrze.
E, Lana Del Rey to jest taka w ogóle...
Dlaczego dopisałaś Lanę Szymba plus Lana?
<laughs> A wiesz co, bo tutaj jakby było miejsce i tutaj po prostu e, dopisałam.
Szymba plus Lana.
Tak. Lana Del Rey to jest taka e, wokalistka, która mi towarzyszy już od bardzo, bardzo dawna. Ja akurat uważam, że ona swój najlepszy album nagrała jakiś czas temu.
Mm.
I nie, nie tak jak większość osób, nie uważam, że to był jej debiutancki album, tylko najlepszym dla mnie albumem Lany jest Ultraviolence. I ostatnio sobie odpaliłam...
Była wtedy z Jeezy?
Nie wiem. Nie wiem. Y, to jest album, który sobie ostatnio przesłuchałam jeszcze raz i mówię, kurde, ale to jest dobre.
<laughs>
Ale jej nowa płyta też jest bardzo ciekawa. Jest
Chciałam to wyprostować, a urwałam.
y, Norman fucking Rockwell, bo tak się nazywa ta, ta płyta.
Tak? Tak naughty.
Tak. E, kurczę, to jest bardzo ciekawe. To niby nie jest nic nowego, jeżeli chodzi o Lanę, ale z drugiej strony jednocześnie jest, bo właśnie z tą muzyką trochę, tro, trochę tak właśnie jest, że niby ona w kółko robi to samo, ale jak się wsłuchasz, to jednak nie.
Mhm. Ale jednak nie. Mhm.
To nie do końca. I tutaj Lana pokazuje ponownie troszeczkę jeszcze coś innego. E, troszkę inaczej brzmi jej głos. Ewidentnie widać, że jakby te lekcje śpiewu, które ona brała, no, da, co, coś, coś tam dały.
Coś zrobiły.
E, I jest tam cała masa bardzo ciekawych piosenek, które są ponownie takie bujające, melancholijne, takie niby smutne, jednocześnie trochę zadziorne. Jest coś w tej postaci takiego bardzo...
To brzmi coś takiego jak dla mnie. Smutne i zadziorne.
Wiesz co, jest coś w tej postaci takiego najbardziej zadziorne, to jest Ultraviolence moim zdaniem.
Mhm.
Ten już jest taki bardziej wesoły, jak na Lanę, powiedzmy.
Okej.
E, mówię, jest w tej artystce coś takiego, co mnie strasznie do niej przyciąga i ja bardzo lubię jej muzykę. Ja ostatnio sobie właśnie słuchałam nawet w samochodzie taką, taką kompilację coś tam tego ze Spotify, że this is Lana Del Rey, nie?
Mhm.
Bo mówię, o, posłuchałam Lany, ale w sumie nie wiem czego.
Okej, no, no, no.
No i Tego się bardzo dobrze słucha.
No tak.
Ja lubię, ja lubię.
Ja lubię, ja szanuję.
Ja lubię.
A kogo jeszcze szanujemy?
Ja nie wiem jeszcze.
Taki wysoki pan z Irlandii i ma kręcone długie włosy.
Hozier, proszę Państwa.
Hozier.
Trzy czwarte jego piosenek zajmują moją topkę na Spotify'u tego roku.
U mnie też.
Co jest trochę żenujące.
To jest trochę żenujące. Nie, słuchajcie, no byłyśmy na koncercie Hoziera.
Był nowy album.
Był nowy album jeszcze i ja pamiętam dwa tygodnie po koncercie ja byłam nie do zniesienia. Ja byłam nie do zniesienia i ja po prostu tak męczyłam tego biednego Hoziera.
No. Repeat, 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 repeat.
Ja, by, ja, ja go tak męczyłam, że to powinno podchodzić pod violence, jakiś po prostu pod paragraf, bo naprawdę to było okropne. Teraz już przestałam, bo mam takie wrażenie, że jeżeli bym jeszcze więcej go słuchała, to w pewnym momencie bym go znienawidziła i jednocześnie kochała i to byłby taki love-hate relationship jak między Cardanem i Judą i, i to by było bardzo złe, bo zakończenie byłoby cukierkowe i do kitu, więc jakby no. Ale, ale tak rzeczywiście jest. Myślę, że w ogóle Hozier pod wieloma względami jest naszym artystą tego roku.
Tak, tak, to jest taki artysta, który jakoś tak straszliwie urósł w moich oczach i, i ja zarówno trochę wróciłam do, do tego jego poprzedniego albumu i wysłuchałam Wasteland Baby na wszystkie po prostu możliwe sposoby.
Mhm. Tak.
Oczywiście to nie jest tak, że cały ten, wszystkie jego piosenki są absolutnie genialne, nie, niektórych, niektóre zawsze przełączam, bo mnie nie interesują, ale z drugiej strony jest w nim też coś takiego szalenie intrygującego.
No jasne. Tak.
To znaczy ja też w ogóle słuchałam tego podcastu, który on prowadzi razem z Global Citizens, e, tego Cry Power i w ogóle to jest niesamowicie skromny, ale jednocześnie bardzo inteligentny facet.
Mhm. Tak.
I taki, taki, to jest taki artysta pełną gębą, tak? Że on i tworzy muzykę i...
Jest bardzo zaangażowany w ogóle w wiele kwestii społecznych. Jego Twitter to jest kosmos.
Tak.
Ja w pewnym momencie jego Twittera musiałam wyciszyć, bo po prostu miałam co chwilę jakieś tweety takie i mówię: Hozier, jesteś takim wspaniałym człowiekiem, a jestem takim śmieciem, nie mogę tego więcej czytać. Więc, więc jest genialny, genialny.
Tak, i on, i on pisze teksty, które są jak wiersze i to mnie chyba najbardziej zachwyca.
<clears throat> Tak.
I ten jego głos jest taki...
Tak.
No jest wspaniały, no.
No.
Jest wspaniały.
Tak.
Może, możemy przejść dalej.
A coś jeszcze miałam o nim powiedzieć, a propos.
Tak?
A, wiem, że jego trzy czwarte piosenek znajduje się na soundtracku do Fagi Santas.
Tak? Trzy czwarte?
Tak.
To już wiem.
Połowa.
No dobrze, no.
Połowa, niech będzie połowa.
No dla mnie, przepraszam, jak już o tym mówimy, to jest ta piosenka...
Mhm. Arsonist Lullaby.
Yy, nie, o Jezus, o innej myślę. Yy, In the Woods Somewhere to jest dla mnie hymn Katherine Arden, tak?
No.
I jej trylogii o Wasi Pietrownej, także.
No, w sumie tak, w sumie tak. Coś jeszcze miałam powiedzieć a propos muzyki. Coś mi się przypomniało, ale już nie pamiętam.
Mnie też się coś przypomniało, czego tutaj nie ma.
Tak.
E, mianowicie chodzi tutaj o coś, co po prostu katuję ostatnio, czyli antologię utworów związaną z serialem Mroczne Materie e, Lorna Balfe'a i to właśnie tego nazwiska szukałam na Spotify, żeby sobie przypomnieć.
A, no. Mm.
E, to jest kompozytor, który ma na swoim koncie między innymi muzykę do Assassin's Creed, do The Crown jednego sezonu.
W ogóle The Crown soundtrack też jest epicki.
Tak, ale nie, nie, nie wszystkie sezony robił. E, on chyba jeden sezon zrobił, ten z białą.
Wiem! Przepraszam, przerwę ci. Humble.
Hala, hala. Kto wie, ten wie. Dobrze.
To nie jest piosenka, w sensie jest, ale nie w tym kontekście, o którym ty mówisz.
Stand-up. Lubię Sochę, tak? Jak ktoś oglądał stand-up Sochy Król Piaskownicy, ten wie. Więc hala, hala. Bądź spokojna. <laughs> Bądź spokojna. No dawaj, dobrze, no.
No, jasne.
Y, The Crown, soundtracki i tak.
Eee, nie, His Dark Materials.
<clears throat> A His Dark Materials, tak, tak.
I, i to jest taka antologia utworów, która wyszła je, właściwie równo z serialem. Wiem, że teraz na Spotify się pojawił pełen cały soundtrack, y, właśnie cała muzyka serialowa w dwóch częściach. Ja w ogóle tego serialu jeszcze nie skończyłam, co w ogóle jest żenujące.
Kiedy się pojawi soundtrack do Wiesia?
Nie wiem.
Musi.
Em, natomiast s- muzyka z intra do His Dark Materials absolutnie genialna.
Tak, to prawda.
Aleathiometer, nie wiem, jak to się czyta nadal, nie umiem tego wypowiedzieć, to jest bardzo dobry, bardzo dobry utwór i jest jeszcze jeden, który coś tam ma Damona w tytule. Przepraszam, jeszcze ja wam wymienię, które są najlepsze, gdzie tu, gdzie, dlaczego mi się to usunęło, goddammit. No wiecie co, jakby nie, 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 nienawidzi mnie e, Spotify. Z tych e, numerów jeszcze doskonale jest The Settling of a Demon, tak. Scholastic Sanctuary i The Strength of Egyptians. Bardzo, bardzo dobre utwory.
Siła cyganów.
Tak, w sensie... Ach, bardzo dobry, bardzo dobra muzyka.
No.
Naj, najlepszy chyba soundtrack jako taki do serialu albo filmu, jaki w tym roku był.
Tak, no to poza Hala Hala jest jeszcze jedna twoja y, pani śpiewająca i potem będziemy przechodzić do gier, słuchajcie.
Tak? Jaka moja... Aha, dobrze, słuchajcie, z końcówki roku nowy album Natalii Przybysz, który kupiłam swojej mamie w ogóle swoją drogą na święta, bo posłuchałyśmy sobie jej w samochodzie, kiedy kupowałyśmy kanapę i powiedziała, o, czy to Natalia Przybysz, jakie to fajne.
Mhm.
Yy, no i ten jej album, to ja teraz cały czas jakby kręcę w kółko, na zmianę z Laną Del Rey ostatnio.
Tak, w kółko.
Yy, bardzo, bardzo dobry. Ja też mówiłam o tym niedawno, całkiem w obsesjach jesiennych ponownie, więc trudno, nie chcę się powtarzać. Po prostu przesłuchajcie ten album i, i tak skupcie się trochę i poczujcie, poczujcie wagę, jaką to, ta muzyka za sobą niesie, bo to nie są tylko takie piosenki do posłuchania, tylko, tylko no, co, coś więcej. Jeżeli muzyka ma przekazywać coś więcej, to to jest właśnie to coś więcej.
Dokładnie. Słuchajcie, mamy tak, mamy y, trzy gry na kompa i jedną grę bardziej taką analogową, można powiedzieć, więc chyba zaczniemy sobie od czegoś, co przełaziłyśmy, tak można powiedzieć, we dwie, w sensie nie przechodziłyśmy, po prostu oglądałyśmy najpierw game, najpierw oglądałyśmy gameplay u T-Volta i po prostu łamały nam się ręce, mówimy: T-Volt, jak możesz być takim lamerem, dlaczego ty tak bardzo lamisz tą grę?
<laughs> Tak. O, słuchaj, ty nie oglądasz Death Stranding teraz.
Nie oglądam Death Stranding, bo ja wiem, że T-Volt nie umie grać w gry, on robi w tym biznesie prawie dziesięć lat, ma ponad pół miliona subskrypcji, a jest tak dupny w gry, że to się nie powodzi.
<laughs> Ja oglądam, jestem na bieżąco. Ale, ale wiesz, co jest wspaniałe? Ja na przykład się utożsamiam z tym człowiekiem, bo mówię, ja, ja, ja dokładnie tak samo bym spieprzyła to wszystko.
Ty jesteś T-Voltem! Ty jesteś T-Voltem! Ty jesteś T-Voltem, ja jestem Team Ziemniak, ja jestem totalnie ziemniakiem, technologicznym freakiem, któremu lepiej idzie w grach.
O kurde.
Więc słuchajcie, miałyśmy gigantyczną fazę na Detroit Become Human. Jest to gra ekskluzyw na P S cztery.
Teraz już nie, teraz już jest na peceta.
Tak, już jest na P C ta, opowiadająca historię androidów, którzy żyją w Detroit i jakby jest motyw wojny pomiędzy ludźmi i androidami. Ja tą grę wydębiłam od chłopa, żeby mi kupił i, i przeszłam ją sobie.
Przeszłaś sobie.
Miałam zrobić drugie podejście, ale potem w ogóle beka była taka, że on kupił mi tą grę, potem ona była w P S Plusie za darmo, więc sprzedał wersję pudełkową i ściągnął tą z P S Plusa, więc jakby beka fuj. Yy, ale generalnie fenomenalna gra, jakby to jest gra twórców, tak, to jest gra twórców, yy, wiecie czego?
Bardzo ciekawa historia. Eee, ja...
Beyond Two Souls i Heavy Raina, więc jakby ja wiedziałam z buta, że to będzie świetna produkcja.
O właśnie. No to jest taki film, prawda, jak to się mówi?
Gra filmowa.
Gra filmowa, albo jeszcze jakieś takie jest jedno określenie, którego teraz nie pamiętam.
Tak, genialna. Od poziomu historii, aż przez to, jakie wybory są tam postawione przed graczem i jak trzeba umiejętnie manewrować tym, co się robi. Naprawdę, naprawdę genialna gra, jedna z moich ulubionych teraz autentycznie wskoczyła właśnie do Beyonda i do Heavy Raina, do tej takiej top of the top. I, i się tam znajduje i się bardzo dobrze tam trzyma. I jeszcze druga rzecz, którą przechodziłam z chłopem na spółę, czyli kupiliśmy sobie Until Dawn, bo nam kiedyś się siedziało i się nudziliśmy. To jest gra generalnie o grupce dzieciaków, tam w ogóle gra Rami Malek? Rami Malek?
Tak, tak, tam.
Jedną z głównych postaci. Jest właśnie historia o grupce dzieciaków, która jedzie sobie w góry do rezydencji właśnie Ramiego Maleka rodziców, do takiego schroniska i podczas jednej pamiętnej nocy dwie jego siostry, jakby jest awantura, one wybiegają z domu i giną.
O, nie wiedziałam. Okej.
I oni spotykają się rok później, kiedy ci wszyscy bohaterowie tam... W ogóle tam gra też ten typ, który grał w Agentach Tarczy, on jest taki przystojny, ma włosy.
Okay. Ja nie oglądałam tego, a ty mi coś mówi...
Ale wiesz o kogo, wiesz o kogo chodzi.
Mówiłaś mi coś o nim, ja nie wiem, kto to jest, ale no niech będzie.
Tak, y, i oni wracają tam rok później, żeby właśnie spędzić tam też ten weekend sobie i zaczynają się dziać dziwne rzeczy, zaczyna naprawdę coś ich atakować i się dzieją różne takie ługi-bugi.
O, przepraszam.
Podzieliliśmy się tak, że tam jest chyba ośmiu bohaterów, cztery dziewczyny, czterech facetów, on grał facetami, ja grałam dziewczynami. Y, fun fact, na końcu miałam do podjęcia cztery ważne decyzje, zepsułam jedną tak, że zginęli wszyscy. Potem musiałam cofać save'a i to naprawiać. Więc tak to wyszło. Y, w międzyczasie jeszcze Anno grałaś Dragon Age'a.
Tak!
Kilka razy.
Znaczy nie, nie do końca. To znaczy Dragon Age jest tą franczyzą, który mnie absolutnie kupił i ja jestem...
Mhm.
Ja przepadłam. Ja jestem zakochana w tych grach.
No.
I zaczęłam oczywiście od dupy strony, za przeproszeniem, <laughs> czyli od Inkwizycji, czyli od trzeciej części, czyli tej, no do tej pory najnowszej. No i fajnie, grałam sobie, prawda, zadowolona byłam i to też taki nawet taki finał osiągnęłam, który mnie satysfakcjonował po tych, po tych, nie wiem, sześćdziesięciu x godzinach.
No.
A teraz, kiedy jakby ograłam część pierwszą z rozszerzeniami i teraz ogrywam część drugą i sobie myślę o tym moim finale Inkwizycji, to mam takie, Jezu, co ja najlepszego zrobiłam? To, <laughs> wiecie, tam całą masę decyzji po drodze takich podjęłam, o których, wiecie, no nie miałam pojęcia, że to jest na przykład ważne, bo jeszcze nie znałam tak tego świata.
No.
tego uniwersum, ale wiem, że do Inkwizycji jakby zrobię jeszcze jedno podejście i, i teraz już mniej więcej wiem, co ja tam chcę osiągnąć i co chcę zrobić. Wiele rzeczy powtórzę, ale inne rzeczy muszę ograć tak. inaczej. To jest... To są te gry, które ja poznaję dla historii. Ja w ogóle uwielbiam R P G, w związku z czym dla mnie to jest naturalne środowisko, że sobie tworzę postać, wcielam się w nią i tam biegam i robię różne dziwne rzeczy. Yy, ale to, jak BioWare pisze Dragon Age'a i jak tworzy uniwersum, to to mnie zachwyca. I ja jestem absolutnie pod wrażeniem postaci, pod, pod wrażeniem ich yy, różnorodnością ich charakterów yy, i też pod wrażeniem ogromu tego uniwersum, bo tam to jest, to jest kompletny twór, tam jest wszystko, tam jest polityka, tam jest religia, tam są grupy, które gdzieś wchodzą ze sobą w jakieś star- tarcia, no i trzeba stanąć na przykład po jakiejś stronie i tak dalej. Detroit jest właśnie też taką grą, w której twoje wybory mają bardzo duże znaczenie.
Mhm. Tak.
W Dragonie też tak jest, chociaż wiem, że znajdą się osoby, które powiedzą, że nie do końca tak jest. No ja mam takie fifty fifty, uważam, że tam jednak mimo wszystko trzeba dobrze manewrować, jeżeli się ma ochotę osiągnąć jakiś konkretny finał.
Mm.
Ja na przykład daję sobie po prostu po ręce za każdym razem, jak wybiorę jakąś złą opcję dialogową i potem, nie wiem, ktoś, kogo chciałam polubić, ma do mnie wątę na przykład i tak dalej.
To tak samo jak ja grałam kiedyś w Wiedźmina, zrobiłam wszystko perfekcyjnie, ale zapomniałam zabić Radowida.
No. <laughs> No słuchaj, ja w sumie...
I kto inny wygrał wojnę.
Ja koniec końców w Inkwizycji zabiłam postać, którą teraz gram w dwójce. I jak sobie o tym myślę, to po prostu mam takie wyrzuty sumienia, po prostu jak ja mogłam to zrobić.
No.
Ale no to jest total love. Ja dzisiaj jak wrócę z nagrań, to gram dalej w Dragona dwójeczkę, yy, śmigam kobie- kobiecą wersją Hawke i kocham ją, kocham Hawke, jest doskonała i nie mogę się doczekać, jak yy, skończę.
Zanim pograsz sobie w Dragona, to pogramy sobie znowu w Overwatcha.
<laughs>
Słuchajcie, Ania nas tak udupiła z tym Overwatchem. Od kiedy mamy tego Overwatcha, to już będzie przeszło pół roku.
To nawa- no, no pół roku i nawalamy co kilka dni.
Codziennie, co dwa dni jest po prostu overek i overek. Ja już mam dwusetny level, ty już masz też dwusetny level. Ania dobija do dwusetnego, w ogóle...
Nie, nie, już ma też dwusetny level.
Tak, już też wbiła, słuchajcie, jakby hit hitów. W pewnym momencie my, my wyprzedziłyśmy Anię, która grała wcześniej i zaczynała z trzydziestym levelem, a my z pierwszym, więc jakby kosmos.
Co nie znaczy, że jesteśmy dobre w tą grę.
Absolutnie. I jakby
Ja zasadniczo jestem beznadziejna w każdą grę. Jakby weźcie na to poprawkę.
hit jest w ogóle taki, że przyłapałyśmy się ostatnio, że kompletnie zmieniły się nasze typy. Pierwotnie plan był taki, że miałyśmy grać, ty, ty chciałaś grać snajperem, ja chciałam grać jakimś też takim D P S-em na damage, Ania chciała grać healem. Teraz ty głównie grasz, a jeszcze grałaś tankami w pewnym momencie. Więc Anna gra tankami, trochę healuje, teraz D P S-uje, ja ostatnio mam fazę na healera.
Tak. Nie, ja gram, ja, ja wszystkim gram zasadniczo.
No.
Staram się przynajmniej wszystkim grać i się wszystkim nauczyć jakoś tam po kolei.
Tak. Ja mam taką fazę na healerów, że to się w głowie nie mieści, a Ania jest przez to zmuszona czasami pójść na D P S-a i robić sobie Mei, więc jakby jest śmiesznie.
Dla tych, którzy wiedzą, o co chodzi, to wiedzą, o co chodzi.
Tak, tak.
Overwatch ze stajni Blizzarda, no po prostu chodzisz i strzelasz, tak, zasadniczo.
Tak. I masz drużynę i zdobywasz punkty, przepychasz payloady, kupujesz sobie skórki, bronisz punktów i robisz takie rzeczy.
Bronisz punktów.
Ten chodzi o Overwatch dwa, na którego jesteśmy mega najarane, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No.
I ostatnia gra, tym razem gra w w formie fizycznej, czyli świat dysku. To też wina Ani jest swoją drogą, żeby nie było.
Tak, i ja sobie teraz próbuję przypomnieć, ym, która to jest gra ze świata dysku, bo ja wiem, że tam jest ich kilka.
Ark, mok, mok, pach, pach.
Coś takiego.
Coś tak to brzmi jakoś. Ania napisze w komentarzu.
Generalnie chodzi nam, chodzi nam o tę grę, w której właśnie gracie w mieście, rozstawiacie agentów, musicie przyjmować konkretne dzielnice, udupić innych graczy. Jednocześnie nikt nie wie, jaką kto ma rolę, w związku z czym to, czy ktoś wygra, to tak naprawdę tylko, na przykład tylko Marta wie, co musi zrobić, żeby wygrać i ka- każdy z graczy ma właśnie taką przypisaną rolę, więc trzeba nie dosyć, że pchać swój cel do przodu, to jeszcze powstrzymywać innych graczy.
Tak, no. To jeszcze innych. Bardzo fajna gra, przede wszystkim jest tak rozwijająca i jest... Cieszę się bardzo, że nie ma tutaj takiego czegoś jak w Monopoly na przykład, bo granie w Monopoly z niektórymi ludźmi, <coughs> Ula, jest...
<laughs> Adam! <laughs>
Adam, nigdy nie grajcie w Monopoly z Ulą. Jeżeli będziecie mieli okazję, nigdy nie siadajcie do stołu w Monopoly z Ulą.
Nie.
W świecie dysku da się udupić i nie jest takim wrzodem na tyłku i nie jest takim taka agresywna.
Nie, nie. Nie jest taka agresywna, tak.
Tutaj rzeczywiście toczy się walka na śmierć i życie, ale to nie jest taka walka na śmierć i życie, że chce, chce Uli przywalić stołem w tym wypadku.
Nie, ja uwielbiam karty chaosu.
Więc polecamy.
Karty chaosu są moje karty.
Tak, Anna jest mistrzem kart chaosu.
Ja swoją drogą przypomniałam się jeszcze jedna gra, w którą żeśmy grały analogowo przez, nie, przez właściwie cały ten rok.
Jenga?
Za każdym razem, jak żeśmy się widzieli z ekipą, czyli karty dżentelmenów.
O tak.
To bardzo źle o nas świadczy zasadniczo, bo tam bardzo brzydkie rzeczy są napisane, ale po prostu wszyscy w to gramy.
Ja się tego nie wstydzę, absolutnie. Jesteś dżentelmenem? Jesteś dżentelmenem.
Jestem absolutnie, wszyscy w to gramy.
W Moskwie. <laughs>
<laughs> Wszyscy w to gramy, jesteśmy wszyscy zachwyceni. Znamy te karty już na pamięć, ale za każdym razem po prostu leżymy na podłodze.
Jasełka w K G B.
Jasełka w K G B to już przeszło do, do Uzusa i to jest fenomenalna gra.
Tak.
Jeżeli jeszcze nie mieliście okazji, to kupcie sobie zestaw kart dżentelmenów, bo to jest bardzo proste i jednocześnie tak potrafi ekipę, towarzystwo rozruszać, że wow.
Tylko znajdźcie sobie takie towarzystwo, które nie ma kija w dupie.
Tak, to trzeba, wiecie, mieć dosyć duży dystans do tego, co tam jest napisane.
Tak, dokładnie. Yy, strasznie dużo czasu to zajęło, a my mamy jeszcze trzy komiksy, stare.
Dobrze, damy radę.
Giant Days i Helena Victoria.
Giant Days, ja przeczytałam raptem dwa tomy.
<laughs>
<laughs> Ale po pierwszym tomie byłam totalnie zakochana, ponieważ bardzo miło się rozczarowałam. To znaczy okazało się, że ten komiks jest jeszcze lepszy niż się zapowiadało.
Co? O.
Bo ja byłam przekonana, że to będzie taki symp- taka sympatyczna historia, którą właśnie sobie będę mogła podczytywać przy okazji, tam w przerwie między książkami i tak dalej. A jakoś tak się już w tym pierwszym tomie przyzwyczaiłam do tych bohaterek i tak bardzo je polubiłam i jestem tak podekscytowana tym, co tam się w ogóle dalej dzieje. Gdybym miała więcej kasy w portfelu w tym momencie, to pewnie zamówiłabym wszystkie tomy, które w Polsce wyszły, bo raz, że to jest, to bardzo fajnie się ogląda, prawda, w formie obrazów, ale ta historia też jest o czymś.
Hmm.
To nie jest takie pitolenie dla pitolenia, to nie jest takie Riverdale dwa zero.
Tylko no to faktycznie widać, że tam autorzy mają coś ciekawego do powiedzenia. Z kolei Helena Wiktoria to jest no, produkt nasz polski. Pozdrawiamy bardzo Kasię, autorkę Heleny.
Mów, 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 mów.
I raz, że ma bardzo interesujący pomysł, bardzo ciekawy koncept, ponieważ dotyczy historii dziewczyny przejmują, arystokratki przejmującej majątek na Śląsku. No i to dosyć wyjątkowa sytuacja, bo jednak to nie kobiety z reguły mają decydować o kopalniach, decydować o majątku, dziedziczyć wielkie fortuny i tak dalej. Bardzo dziwnie mi się teraz rozmawia, nie mając tutaj Marty obok, ale miejmy nadzieję, że zaraz wróci. O, dobrze.
Widzisz, tak będzie jak umrę.
<laughs> I jestem zachwycona kreską. Nie mogę się po prostu doczekać kolejnego tomu. Tup tam i nie mogę się doczekać.
O! Szymba.
Muszę sobie kupić plakaty, bo w ogóle mieliśmy okazję spotkać Kasię, autorkę właśnie na e, targach e, łódzkich.
Uff.
Ja dostałam piękny podpis z rysunkiem na komiksie i tam były jeszcze do kupienia plakaty.
Mhm.
Ja żadnego nie kupiłam. Jest mi bardzo przykro z tego powodu. Muszę to nadrobić. Mam nadzieję, że będę miała jeszcze okazję.
Tak. No dobrze, skończyłyśmy. A, jeszcze lore, lore, lore.
Lore Olympus, moi drodzy, dużo mówiłyśmy o tym też w obsesjach.
Tak.
Internet, internetowy komiks z Webtoona, który podbił internet i tam ma miliony, milionów fanów.
Tak, to prawda.
Co niedzielę czytamy historia uwspółcześniona Persefony i Hadesa. Taka trochę telenowela z tego wychodzi. Ale taka bardzo sympatyczna telenowela jednocześnie.
Bardzo sympatyczna. dziewięćdziesiąt odcinków można przeczytać tak naprawdę w jeden dzień. Coś absolutnie świeżego, coś absolutnie nowego, coś odświeżającego tą w ogóle historię tego mitu i ilość storytellingów, które się wokół tego kręciły. Jakby to jest fenomenalne nowe podejście w genialnym stylu, bo rysowniczka ma naprawdę fenomenalną kreskę i humor, jakim ona operuje.
Super, super styl jest. Kolorystyka jest bardzo ciekawa.
To jest kosmos, słuchajcie, pokochacie Lore Olympus, jeżeli chociaż troszkę was interesuje historia Hadesa i Persefony, albo nawet jak nie, to naprawdę wam się ta rzecz spodoba. Dobrze, lecimy do rzeczy, bo zostało ich zaledwie kilka. Gdzie jest ta karetka? Dlaczego mi zabrałaś karetkę?
Ja, ja mam. Ja mam część kartki.
To to już jest koniec tej kartki. Słuchajcie, wyszłam specjalnie, żeby przynieść to, czyli mój y, gwiazdkowy prezent z Soap Shopa. I jestem zawiedziona, że ty swojego prezentu nie wsadziłaś do obsesji, ale to pogadamy o tym po nagraniu.
E, ale to ja, ja absolutnie uważam, że to jest moja obsesja. Mogę o tym opowiedzieć.
Słuchajcie, dziewczyny zamówiły mi zestaw z Yennefer, właśnie ten taki piękny z Soap Shopa, taki piękny na fali Wiedźmina. I mamy tutaj y, scrub do ciała.
To jeszcze przed serialem żeśmy zamówiły.
Jeszcze przed serialem scrub do ciała.
Kremik.
Balsam. Jezus, słuchajcie, ja tego balsamu kupię kilogramy. To jest najlepszy balsam świata. Jest tak nawilżający, tak pięknie się wchłania i tak bardzo nie zostawia tłustego osadu, że ja już, słuchajcie, zużyłam tyle, w sensie tyle jakby, Wypchany był potąd. Kiedy ja odkręciłam ten słoiczek, ja nie wierzyłam, że może być tyle produktu napchane do słoiczka. To jest wszystko handmade, słuchajcie, polski handmade. Yy, generalnie para i mydełko.
Jeszcze jest mydełko.
Yy, para, która to produkuje, dziewczyna i jej chyba chłopak, mąż czy narzeczony. Oni już nie wyrabiają z produkcją, bo ludzie tak bardzo to uwielbiają.
Jeszcze jest szampon w kostce.
Jest szampon w kostce, których ona produkuje kilkaset sztuk tygodniowo i one schodzą jak ciepłe bułeczki. Ja się na ten szampon będę czaić. Fakt faktem są to cholernie drogie rzeczy, bo są...
No, bez przesady.
No, szampon za pięćdziesiąt złotych w kostce takiej małej, no jakby... No, co dla kogo jest drogie, tak? Uprzedzam. Generalnie one są i wegańskie, i cruelty free, i wszystko, i naturalne, ten, a po prostu pachną jak bez i agres, słuchajcie.
No kurde, jakby.
Musi być bez i agres, no nie? Więc jakby jeżeli się nie chcecie czaić na cały zestaw, to ten balsam, kupcie jego kilogramem, bo go pokochacie po prostu, jak Boga kocham.
Musi być. Super jest.
A mydełka mi trochę szkoda.
<laughs> No to ja też dopnę swój prezent, bo dostałam zestaw z Neonail do robienia paznokci hybrydowych.
Naprawdę. Tu jest zdjęcie.
Aktualnie ich nie mam, bo je...
Bo je zdjęłaś, to pięknie.
<laughs> Bo je zdjęłam, w ogóle jeszcze muszę tutaj poz... takie, jeszcze mi takie pypcie pozostawały. Na razie...
No i tak będziesz za dwa dni na Sylwestra robić.
Na ra... Ale widzicie, jakie mam długie paznokcie teraz? Normalnie jak nigdy w życiu.
Tak.
Bo teraz na razie chodzę w odżywce właśnie, żeby na Sylwestra sobie móc zrobić nowe. Okazało się, że jestem w tym o wiele lepsza niż mi się wydawało początkowo. Oczywiście teraz następuje ten etap kolekcjonowania lakierów i tak dalej, ale w tym zestawie były bardzo ładne kolory, więc na razie sobie radzę z tymi i jestem z siebie raz dumna, że w ogóle da, daję radę zrobić coś, co nie odpada mi po godzinie.
Tak, lakierów. Tak.
I jestem bardzo dumna z was, że, że żeście się zdecydowały na to, żeby mi to kupić.
Wysłałaś mi to cztery dni wcześniej, takie, o Boże, jaki fajny zestaw.
I...
Mówię, Ula! Ania! Zamawiamy! Fun fact, jeszcze ja dostałam Ugly Christmas Sweater od Ani, ale go nie mam na sobie, bo był w praniu.
<laughs> No.
Ale też szanuję Ugly Christmas Sweater. I co tam jeszcze było?
No nie mamy kartki. Buchhajserzy, moi drodzy.
Buchajserzy byli, tak. Jeden z największych projektów tego, tu jest kartka.
To nie, wiesz, że to nie ta kartka.
To jest ta kartka.
Aha.
Największy projekt tego roku poza ostatnią godzinką, ale, ale no udało się, jesteśmy strasznie z tego dumne, wam się podobało, więc jakby tylko na krótko wspomnę, że to była wielka obsesja, nadal nie odespałam tego montowania.
O której zaraz. No, naj, <laughs> na, największy chyba taki projekt stricte YouTube'owy, jaki miałyśmy do tej pory, tak.
Naszego autorstwa. Tak, i kolejny projekt, który w sumie kolejna firma, przedostatni, która towarzyszyła nam przez cały ten rok i poprzedni, to oczywiście Molom.
Czy to już ostatni?
Jakby uwielbiamy tych ludzi z Molom, uwielbiamy ich produkty, och, zdrapek, skarpetek, pokaż skarpetkę. <laughs> Od zdrapek, skarpetek, po torby, zakładki, które tutaj bardzo tak subtelnie wystawiłam.
Jest bardzo to jest subtelny.
Słuchajcie, kochamy Molom, naprawdę, to są świetne gadżety.
Skarpetki są najlepsze.
Skarpetki są najlepsze, ja się przyłapałam, że tej zimy noszę tylko skarpetki z Molą.
I to, i to nie jest, wiecie, ale ja mam tak samo i to nie jest tak, że myśmy sobie teraz wymyśliły scenariusz, prawda, reklamowy tego, ale ja faktycznie też chodzę tylko w molomach i takich grubych skarpetach jeszcze.
Długie, krótkie, nie spierają się, są ciepłe, nie rozciągają się, detale są genialne, a poza tym są wieźlamy, lamdalfy, wczytanosy i sówki, inne takie sówki są moje ulubione, tak samo jak te y, czytanosy. Więc totalnie, totalnie, totalnie obsesja tego roku jakby Molom jest genialna i bardzo dziękujemy, że nam zaufali w kwestii właśnie podsyłania nam swoich produktów i w ogóle wy też im zaufaliście, bo widziałyśmy, że kupujecie, więc jakby no. I słuchajcie! The greatest obsession of that year.
The last hour.
The last hour.
Czyli ostatnia godzina.
Tak, the last hour.
No, wyszło, wyszło nam, udało się. Zobaczymy, jak to będzie po premierze, bo może się okaże, że jednak będziemy żałowały, że nam się udało.
Nie, no słuchajcie, nie możemy. Nie możemy żałować, że nam się udało, bo wyszło naprawdę świetnie.
E, mamy nadzieję, że wy też tak będziecie mówić. Jesteśmy z siebie bardzo dumne.
Tak.
E, ze wszystkich osób, które brały udział w tym dużym projektu, e, w tym projekcie też jesteśmy dumne i tutaj powinny wjechać takie olbrzymie podziękowanie za zaangażowanie dla naszej ekipy.
I w ogóle dla wszystkich was, jakby to, co się działo w dniu tego reveala, to był kosmos. Pani Agnieszka z wydawnictwa Waspos była w tak ciężkim szoku, że aż specjalnie pojegnała tanią książkę, żeby wystawiła szybciej na stronie yy, właśnie tą pozycję. I już dodajecie sobie na, na półeczki, na Goodreadsie, na Lubimy Czytać, co już możecie oczywiście robić.
Bardzo nam miło.
Możecie dodawać nas do ulubionych autorów. Ja w ogóle strzelam focha, bo ty masz dwunastu, ja mam jedenastu.
<laughs> Że ja tam nawet nie weszłam ani razu!
Masz, masz dwunastu fanów, a ja jedenastu, więc jestem teraz zażenowana, więc teraz robimy...
Ale jedenaście to jest moja cyfra, więc wiesz.
Więc robimy wyścigi, słuchajcie, która z nas będzie miała więcej fanów na Lubimy Czytać.
No jeszcze żebyśmy jakieś miały solowe projekty tam pisane, to by było dobrze.
<laughs> Tak, to to by miało ręce i nogi. Nie, słuchajcie, jesteśmy w takim ciężkim szoku. Ja pamiętam, że ja tamtego dnia cały czas beczałam, bo nie mogłam uwierzyć w to, że moje nazwisko jest na Lubimy Czytać i to w innej formie niż po prostu na moim koncie prywatnym, który tam jest.
<laughs>
Zastanawiałam się, czy mogę sobie dodać tą książkę do Chcę przeczytać.
No bez przesady, już ją czytałaś wielokrotnie.
<laughs> Za dużo!
Ja już, ja już ją tyle razy czytałam, że...
No, więc największa obsesja tego roku rzeczy, rzeczywiście nam się udała i mamy nadzieję, że ta niespodzianka też się udała.
No, także tym akcentem będziemy kończyć, bo to była największa obsesja tego roku, w sumie drugiej połowy roku tak wyszło. Nasze no chyba największe osiągnięcie do tej pory. Zobaczymy, co będzie dalej i zobaczymy, co przyniesie rok dwa tysiące dwudziesty, bo z tego, co się orientuję, to jest nasz ostatni film podsumowujący dwa tysiące dziewiętnasty.
Tak.
Teraz no już tylko kolejne formaty, kolejne recenzje. Mam kilka nowych pomysłów a propos formatów, więc ci muszę powiedzieć, jak skończymy to nagrywać.
Tak. Dobrze.
Miejmy nadzieję, że chociaż część ujrzy światło dzienne. Jakiś większy projekt niż Bookheista, że teraz musimy wymyślić, co w ogóle trochę przyprawia mnie o, <laughs> o zawroty głowy.
Debiliady? No. A, a propos jeszcze godzinki. Ostatnio na grupie rozpoczęłyśmy proces zbierania pytań Które mielibyście właśnie w związku z publikacją, z wychodzeniem, z wydawaniem naszej książki. I są trzy główne tematy, do których możecie dopasowywać swoje pytania, mianowicie wszystkie kwestie wydawnicze, od tego, jak wysłałyśmy książkę, co tam się działo, jak to wyglądało, przez redakcję i korektę, aż kończąc na y, składzie i okładce, więc możecie wejść na grupę, tam są linki do trzech dokumentów w doksach, gdzie możecie te pytania zapisywać i będą oczywiście trzy filmy, gdzie będziemy na te filmy odpowiadać. Będzie recenzja naszej własnej książki. Więc ale to w marcu przy premierze i będzie też przedsprzedaż autorek, i wszystko i w ogóle. Nowe formaty, nowe rzeczy, nowa ja! Zrzucę wagę, pójdę na siłownię, nie wiem, coś tam jeszcze obetnę, przefarbuję włosy. Ty chyba też powinnaś.
Dzięki!
<laughs> W sensie, żeby się zmienić.
Dobrze, kończmy już. Moi drodzy, to tyle na dziś.
Dracarys!
Trzymajcie się i pa pa.
Pa!
Pa!